Witajcie kochani na kolejnej odsłonie zajęć z cyklu Warsztaty z piosenką dla dzieci. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam zaprezentować i nauczyć Was piosenki, którą możecie zadedykować swoim ukochanym rodzicom, czyli Drodzy Rodzice zespołu dziewczęcego tria My3, które jest już Wam, myślę, bardzo znane, zwłaszcza tym, którzy uczestniczyli i uczestniczą w tych zajęciach. Wybrałem tę piosenkę, ponieważ zbliża się wielkimi krokami Dzień Matki, tak? Czyli dzień waszej ukochanej mamy, który przypada na 26 maja tego roku. Pamiętajcie o tym dniu, to już w przyszłym tygodniu we wtorek. My oczywiście będziemy się również widzieć w przyszłym tygodniu we wtorek, ale w takiej sytuacji nie zdołam Was nauczyć tej piosenki w dniu matki. Dlatego rozpoczynam naukę tej piosenki tydzień wcześniej, żebyście mieli czas na to, żeby nauczyć się tej melodii, nauczyć się tego tekstu piosenki i móc pięknie swoim rodzicom zaśpiewać, zwłaszcza swoim ukochanym mamom z okazji ich święta. Jak każda piosenka, i ta również posiada wstęp, posiada zwrotki, posiada refreny i nawet modulacja się pojawia w tym utworze, która podnosi cały utwór. O, w tym przypadku będzie to pół tonu w górę. Posłuchajcie, jak brzmi wstęp tej piosenki. Tak brzmi wstęp do tego utworu. A po wstępie wchodzimy w zwrotkę. I posłuchajcie teraz, jak brzmi melodia tej zwrotki.
I tak brzmi melodia zwrotki, tak? Krok po kroczku. Jak macie pierwszą zwrotkę piosenki, na tekście przecieraliście dla nas szlak, tak? To właśnie na tych dźwiękach. Przecieraliście dla nas szlak, tak? I dalej zna go każde z nas. I dalej zawsze chcemy być obok was. Iść za rękę tak. Tak? I potem idziemy do góry. Wiemy dobrze, że kiedy będzie źle, smutek przegonicie precz. Tak? Zagrałem wam samą melodię najpierw, z lekko akompaniującą sobie tylko lewą ręką i przed chwilą prawą ręką zagrałem melodię i ten tekst śpiewany, tak? Żebyście dobrze się go zauczyli, tak? I przechodzimy w tym momencie do refrenu. Posłuchajcie, jak brzmi melodia refrenu. Tak brzmi refren, tak? Refren tej piosenki. Na tekście: Mamo, ty jesteś moim powietrzem, z tobą chcę się śmiać. Tato, ty jesteś moim okrętem, niesiesz mnie przez świat.
To jest melodia refrenu. No i oczywiście taki króciutki łącznik, który też zagrałem po melodii, po samej melodii, którą usłyszeliście, bo ją przed chwilą nagrałem. Teraz przechodzimy do drugiej zwrotki. Zobaczmy, czy różni się czymś ta druga zwrotka w melodii, bo czasami są jakieś niuanse, tak? Jakieś drobne zmiany. Czy też nie. Ale posłuchajcie, jak brzmi druga zwrotka, czyli melodia drugiej zwrotki. Ta melodia drugiej zwrotki jest na pierwszy rzut, tak jak się słucha, praktycznie taka sama, ale z małą zmianą, ponieważ mamy tutaj taką małą zmiankę, czyli gdy popełnię błąd, dobrze wiem. I potem tu jest napra, a w pierwszej części tego nie ma. Naprawić się go da. I druga część, zawsze jedno z was powie jak. Na tym dźwięku się zatrzymujemy, a w pierwszej zwrotce nie ma tego. Tak? Odpowiedź każdą zna. Tak? Czyli jest mała różnica. Trzeba się dobrze wsłuchać, tak? W tą melodię, którą przed chwilą zagrałem, ale grając tylko melodię, tak? Nie już ze śpiewaniem, tak? Musicie ją prześledzić i wtedy usłyszycie tą zmianę, małą zmianę, która się tam pojawia. No to idziemy dalej do refrenu. Zobaczmy, czy refren jest troszkę inny, czy jest rzeczywiście taki sam jak poprzedni. Zanim przejdziemy do refrenu, jest jeszcze taki łącznik, tak? Taki łącznik, który rzeczywiście pojawia się również w pierwszej zwrotce, taki łączący fragment z refrenem, czyli brzmi on tak.
Tak, czyli dokładnie tak samo wybrzmiewa. Wiemy dobrze, że kiedy będzie źle, smutek przegoni cię precz. Taka sama konstrukcja jak w pierwszej zwrotce. No i teraz wchodzimy do refrenu. Zobaczmy, czy ten refren rzeczywiście będzie taki sam. Rzeczywiście melodia refrenu jest absolutnie taka sama. Jest to bardzo duże ułatwienie, ponieważ jeżeli nauczymy się melodii refrenu pierwszego, to drugi refren jest absolutnie taki sam. Tak samo jak ten łącznik też, który łączy tą pierwszą zwrotkę z refrenem i tak samo drugą zwrotkę z refrenem, tak? Łącznik, czyli wiemy dobrze, że kiedy będzie źle, smutek przegoni cię precz. Tak? To jest ten taki łącznik łączący z refrenem. Mamo, ty jesteś, tak? I już wtedy mamy refren. Ale tutaj, moi drodzy, po tym drugim refrenie pojawia się coś, co troszkę inaczej wybrzmiewa w melodii, ponieważ zaczynamy się modulować, czyli będzie troszeczkę wyżej. Posłuchajcie, jak to powinno zabrzmieć. Jak usłyszeliście, troszeczkę się tutaj zmieniło, bo nagle się coś takiego pojawiło.
Tak? Czyli trochę inna melodia niż wcześniej, bo ta melodia prowadzi nas do modulacji o cały ton w górę, czyli z H do Cis. Tak to się nazywa w muzyce, tak? Jeżeli chodzi o dźwięki. Z dźwięku H do dźwięku Cis, tak? Tak jest wcześniej. A później jest tak, czyli cały ton w górę. Tak? Tak to wybrzmiewa. I cała konstrukcja tego utworu no, została już przeanalizowana krok po kroku i pokazałem Wam, jak ten utwór jest skonstruowany. No teraz trzeba po prostu chwilę na to poświęcić i poćwiczyć, zwłaszcza warstwę tekstową, tak? A to miejsce tutaj, gdzie się modulujemy, jak ono to wybrzmiewa, posłuchajcie tego. Kiedyś przyjdzie czas, rolę zmieni w nas, wtedy pomożemy wam. I teraz się modulujemy. Mamo, ty jesteś moim powietrzem, z tobą chcę się śmiać. Tato, ty jesteś moim okrętem, niesiesz mnie przez świat. Tak? Podążamy po prostu za tą melodią. Mam nadzieję, że usłyszeliście to, że idziemy w górę, że modulujemy się o cały ton do góry. Teraz czas, abym nagrał Wam cały ten podkład, żebyście mogli po prostu sobie z nim poćwiczyć.
I tak brzmi cały akompaniament, tak? Zachęcam Was do śpiewania tego utworu właśnie z akompaniamentem. Oczywiście możecie też jak najbardziej posłuchać oryginału i śpiewać z oryginałem, no ale z oryginałem to wówczas te dziewczyny będą śpiewały za Was, tak? A tutaj macie nagrany podkład w postaci fortepianu i razem z tym fortepianem możecie śmiało śpiewać tą piosenkę pod warunkiem, że nauczycie się tej linii melodycznej, którą Wam zaprezentowałem, tak? Tak krok po kroku. No oczywiście tekst również jest istotny bardzo, bo tą melodię trzeba zaśpiewać razem z tym tekstem. I wówczas jak już będziecie umieli tą melodię w całości, to macie tutaj właśnie nagrany podkład muzyczny, czyli fortepian i do niego możecie wówczas śpiewać. A na koniec posłuchajcie jeszcze, jak ten utwór powinien zabrzmieć w śpiewaniu, tak? Czyli zaśpiewam go dla Was i zagram. Mam nadzieję, że uda mi się to dobrze wykonać. Przecieraliście dla nas szlak, zna go każde z nas. Zawsze chcemy być obok was, wejść za rękę tak. Wiemy dobrze, że kiedy będzie źle, smutek przegonicie precz. Mamo, ty jesteś moim powietrzem, z tobą chcę się śmiać. Tato, ty jesteś moim okrętem, niesiesz mnie przez świat.
Gdy popełnię błąd, dobrze wiem, naprawić się go da. Zawsze jedno z was powie jak, odpowiedź każdą zna. Wiemy dobrze, że kiedy będzie źle, smutek przegoni cię precz. Mamo, ty jesteś moim powietrzem, z tobą chcę się śmiać. Tato, ty jesteś moim okrętem, niesiesz mnie przez świat. Kiedy przyjdzie czas, role zmieni w nas, wtedy pomożemy wam. Mamo, ty jesteś moim powietrzem, z tobą chcę się śmiać. Tato, ty jesteś moim okrętem, niesiesz mnie przez świat. Zagrałem wam cały utwór tak, jak powinien zabrzmieć w całości z tekstem śpiewanym. Moi kochani, zachęcam was bardzo serdecznie do tego, żebyście zapoznali się z tą melodią szczegółowo, którą wam podałem podczas dzisiejszych zajęć i z tekstem tej piosenki. Macie tutaj nagrany również podkład muzyczny w postaci fortepianu i możecie z nim absolutnie ćwiczyć i śpiewać. I oczywiście możecie również zaśpiewać przy tym akompaniamencie swoim ukochanym rodzicom, a zwłaszcza mamie w dniu Dnia Matki, który, przypominam, jest w przyszłym tygodniu we wtorek. Moi kochani, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to ono dobiega już końca, a ja Was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam w przyszłym tygodniu, to będzie 26 maja, tak? 26 maja, nie zapomnijcie o Dniu Matki, tak? Zresztą ja Wam jeszcze przypomnę na tych zajęciach za tydzień, że 26 jest Dzień Matki. Natomiast bardzo Was proszę, żebyście zrobili coś miłego dla swoich mam, ukochanych mam i zaśpiewali im na przykład taką piosenkę, która uważam, że jest całkiem miła i całkiem trafna, jeżeli chodzi o tekst. Tak? On jest oczywiście również i dla taty, ale jak zaśpiewacie swoim rodzicom taką piosenkę z takim tekstem, to myślę, że będą po prostu oczarowani tym, jak pięknie śpiewacie. Jeżeli podobało Wam się, a mam nadzieję, że tak, to oczywiście tutaj rączki w górę, tak, czyli lajkujemy, dajemy znaki, że było super, że było fajnie, tak. A ja się z Wami dzisiaj żegnam i spotykamy się w przyszłym tygodniu 26 maja. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko i zachęcam do uczenia się tego właśnie utworu, który dzisiaj Wam tutaj zaprezentowałem. Do zobaczenia!